Witamy w pięćdziesiątym odcinku Faktów Czwórki. Estera Łabza
i Natalia Wasi. To kolejny jubileuszowy odcinek telewizji szkolnej.
No właśnie, zbiega się on z zakończeniem roku szkolnego.
Chcielibyśmy podziękować także szóstoklasistom, którzy brali czynny udział w tworzeniu faktów.
A byli to Kinga Fudari
i Mikołaj Wierzbicki. Zobaczmy materiał z ich pracy.
Będę bardzo mile wspominać udział w Faktach Czwórki i dziękuję, że mogłam w nich występować. Po raz ostatni dla Faktów Czwórki Kinga Fudali.
Nadchodzi koniec roku szkolnego, a wraz z nim koniec naszej pracy w Faktach Czwórki. Bardzo się cieszę, że mogłem się tam pokazać i współpracować z całą redakcją. Gorąco wszystkich pozdrawiam. Po raz ostatni dla Faktów Czwórki Mikołaj Wierzbicki.
Szkoda, że już odchodzą. Z nimi było wesoło.
Dziękujemy. Natalia, nie wiem, czy wiesz, że wykonałyśmy z koleżankami plakat do jubileuszowego pięćdziesiątego odcinka Faktów Czwórki.
Nie zaskoczyłaś mnie. Jako dziennikarka szkolnej telewizji muszę wiedzieć o wszystkim, co dzieje się w szkole. Pokażmy to innym.
Wykonałyśmy plakat pięćdziesiątego odcinka Faktów Czwórki. Estera Łabza,
Kamila Krakowska, Ewa Góralczyk, Patrycja Nowak. <laughs> Ten plakat powiesimy na korytarzu,
żeby wszyscy mogli oglądać.
Że wyszedł już pięćdziesiąty odcinek Faktów Czwórki.
Mamy już pięćdziesiąt odcinków Faktów Czwórki.
Wiesz, mamy już wielu dziennikarzy w naszej szkole.
A ty ile odcinków Faktów Czwórki prowadziłaś?
Dużo, ale mój głos był w każdych faktach.
Ja za to prowadziłam ciekawe wywiady, a ostatni był z panią dyrektor. Już po raz drugi w tym roku znajdujemy się w gabinecie u naszej pani dyrektor Jolanty Filipowicz.
Dzień dobry, Ester.
Chcielibyśmy się coś dowiedzieć więcej o programie Diament.
W tym roku szkolnym nasi uczniowie zostali zgłoszeni do projektu Diament. Projekt Diament jest prowadzony przez Małopolskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli oraz Wyższą Szkołę Biznesu w Nowym Sączu. Każda szkoła miała prawo typować dziesięć procent uczniów uczęszczających do klas cztery sześć. Myśmy wytypowali dziewiętnastu uczniów i spośród tych dziewiętnastu uczniów okazuje się, że aż ośmioro przeszło do następnego etapu. Jest to projekt, którego celem jest praca z uczniami zdolnymi. Uzdolnienia uczniów kontrolowane były poprzez testy w kilku kategoriach, mianowicie w matematyce, w języku angielskim i w informatyce. I tak na przykład z języka angielskiego trójka uczniów zakwalifikowała się do pracy na wyższym etapie, z matematyki czterech uczniów i z info-, z informatyki jeden uczeń. Od września w szkołach będą powstawać ośrodki dla uczniów zdolnych, do których dzieci w soboty będą mogły uczęszczać na zajęcia. I tam będą mogły szlifować swoją wiedzę. To jak szlifuje się diamenty, tak samo mm, uczniowie, wiedza uczniów, jak ten diament będzie oszlifowywana w tych ośrodkach.
Bardzo dziękujemy i gratulujemy szkole tak wspaniałych sukcesów.
A z okazji zbliżających się wakacji wszystkim, Esterko, Tobie też, wszystkim uczniom naszej szkoły życzę, żeby te wakacje były słoneczne, przede wszystkim udane, zdrowe i bezpieczne.
Dziękujemy. Przejdźmy teraz do bieżących informacji.
A może coś o klubie Bezpiecznego Puchatka? W naszej szkole klasy pierwsze podsumowały zajęcia, które trwały cały rok szkolny. Tematem było, jak unikać niebezpieczeństw w domu, w drodze do szkoły i w szkole. Wszyscy uczniowie wykazali się dużą wiedzą na temat bezpieczeństwa. Komisja konkursowa. Pani wicedyrektor Joanna Kuźma, pani pielęgniarka Grażyna Bułkowska, pan policjant Jacek Ślusarczyk z Zespołu do Spraw Nieletnich Komendy Powiatowej Policji w Oświęcimiu postanowiła wręczyć dyplomy Klubu Bezpiecznego Puchatka pierwszoklasistom. Organizatorem akcji Klubu Bezpiecznego Puchatka są Maspex Wadowice, Partnerem Komenda Główna Policji, patronat honorowy Kuratorium Oświaty w Krakowie. Estera, czy wiesz, że nasze koleżanki i koledzy z klas trzecich świetnie znają angielski?
Yes, I know. Let's see.
Zobaczmy. W tym roku szkolnym klasy trzecie po raz pierwszy wzięły udział w konkursie Test Oxford Plus i od razu osiągnęły olbrzymi sukces. Na siedemnastu uczestników konkursu laureatami zostało jedenastu uczniów. Największy sukces osiągnął uczeń klasy trzeciej C Jakub Łomzik, który został laureatem pierwszego stopnia. Gratulujemy.
Lubisz czytać?
Pewnie.
A wiesz, które klasy w naszej szkole czytają najwięcej?
Tu mnie zaskoczyłaś. Chętnie się dowiem.
Jak co roku podsumowujemy czytelnictwo klas. Pierwsze miejsce w czytelnictwie zajęły klasy pierwsza B, trzecia A i czwarta B.
Pierwsza B wśród innych klas zajęła pierwsze miejsce w czytelnictwie.
Cieszę się, że nasza klasa zajęła pierwsze miejsce. Ja lubię bardzo czytać.
Nazywam się Oliwia Mierzwa. W tym roku przeczytałam dużo książek przygodowych i przyrodniczych.
Tytuł Super Czytelnika Roku otrzymują Nadzieja Chodur z klasy czwartej B, Kuba Grelak z czwartej B, Wojciech Sadło z czwartej B i Ola Skwarczyńska z piątej B. Przypomnijmy sobie największe osiągnięcia uczniów, które pokazywaliśmy w Faktach Czwórki.
Na imię mam Kasia Suchar. Brałam udział w konkursie ortograficznym. Doszłam do powiatowego etapu, zdobyłam wyróżnienie za bezbłędne napisanie dyktanda. Brałam też udział w konkursie Asyst trzeciej klasy i byłam w trzecim etapie. Brałam też udział w ekumenicznym konkursie Jonasz. Doszłam do trzeciego etapu. Brałam również udział w konkursie Krzyż w życiu świętego Maksymiliana. Zdobyłam pierwsze miejsce i nagrodę wycieczkę do Niepokalanowa.
Nazywam się Wojciech Stadu. Bardzo lubię brać udział w konkursach matematycznych, ponieważ są dosyć łatwe, chociażby dla mnie. W tym roku brałem udział w dwóch konkursach. Pierwszy nazywał się Międzynarodowy Konkurs Kangur Matematyczny, a drugi nazywał się Oxford. I to chyba była edycja czternasta. Najlepiej poszedł mi Oxford, ponieważ dostałem pierwszego laureata z wyróżnieniem. Kangur też mi dobrze poszedł, chociaż już troszkę gorzej.
Cześć, jestem Patryk. Matematyka to jeden z moich ulubionych przedmiotów. Ostatnio były, jest jeden, był jeden konkurs Oxford Matematyka Plus, w którym zdobyłem sto punktów na sto, jestem laureatem pierwszego stopnia. Tak samo był program Diament, który okazało się, że przeszedłem jako jedyny z mojej klasy. Matematyka dla mnie spra- sprawia mi przyjemność, jest nawet bardzo łatwa. Nie sprawia mi w ogóle trudności.
Rok szkolny się kończy, ale oglądajcie nas nadal.
Bo mamy jeszcze wiele ciekawych informacji, które pokażemy w następnych odcinkach.
Do zobaczenia. Pięćdziesiąty odcinek Faktów Czwórki prowadziła Natalia Wasil
i Estera Łobza.